Hej, siemanko, z tej strony Stixxy, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale! W kolejnym odcinku z Rebirth Champions Ultimate! Widzowie, a w dzisiejszym odcinku robimy opening nowych Chocolate Eggów, mamy ich dokładnie ich 50! Więc jeżeli chcecie więcej tych odcinków, łapka w górę, subskrypcja i zapraszam was do oglądania wspaniałego odcinka. Widzowie, Bubuś już zaczyna kurde opening, bo wszedł do nas na priwa, żeby pokazać. Miał być, widzowie, odcinek z Bubusiem, ale niestety coś mu nie wyszło. Jakby, no jajka, nie za dużo jajek, tak, ale zobaczymy wpierw, widzowie, co dla Bubusia dropnie. Ale w międzyczasie to sobie my otwórzmy jedno jajko, zobaczymy, może nam coś ciekawego wypadnie. Chyba Bubuś to jeszcze jajek, widzowie, nie ma, ale dobra. Niestety nic ciekawego, dobra, otwórzmy trzy. Otwórzmy jeszcze jedno trzy. No i dobra, otworzyliśmy w tej chwili 7 widzowie jajek już łącznie. Razem z tym i czy coś dobrego, nic dobrego niestety, widzowie, nie mamy. Dobra, otwórzmy sobie pojedynczo trzy. Raz, o, Bubuś otwiera, dwa i trzy, pyk. Zobaczymy, ja otworzyłem trzy. Mam nadzieję, że przynajmniej jakiś, widzowie, mityk wydropi, coś w tym stylu, ale na razie same mityki, kurde, Bubuś leci na ostro, widzowie. Mamy jeszcze 40 jajek, więc na spokojnie, a to jako nie no, sobie lata nawet, nie? Nieźle, nieźle. <laughs> Dobra, widzowie, chodźmy sobie, zmienimy arenkę, chodźmy może na Event World, tak? Na Event World, o, Bubuś tam otwiera, więc niech se otwiera. My chodźmy, widzowie, na Event World. I sobie otwórzmy przy takim pięknym jajuszku sobie, o nie, jajka otworzyłem. Ale dobra, widzę, te jajka dadzą nam szczęście i otwieramy sobie jeden. Jeden. No, otwieram sobie dwa jajka. Uwaga, widzę, które będzie szczęśliwsze. Lewe czy prawe, lewe czy prawe. Lewe nic, prawe legendarne, czyli prawe było szczęśliwsze. Lecz oczywiście nie o całe szczęśliwsze, tak? Dobra, otwórzmy tutaj także jeden. O, nie mogę trafić. Jeden. I jeden. Okej, tutaj pierwszy legenda, drugi epic i trzeci legenda. Coś, widzowie, tutaj lipnie nam idzie, lipnie nam idzie. Aha, czekaj. Ale dobra, mamy jeszcze 5 jajek, to sobie otwórzmy 3. 1. 1. Otwórzmy, widzowie, 20 jajek. O, nawet, widzowie, Bartecio do nas się dołączył. Więc na spokojnie. I uwaga, taki, widzowie, Eternal, Eternal 05, Eternal. Let's go, widzowie. Let's go, ile oddaję? Let's go, 1,5K. Let's go, widzowie. <laughs> Bubuś płacze, Bubuś płacze, Bubuś, widzowie, płacze, nie? Bubuś płacze. Widzowie, Bubuś płacze, nie? Nie mogę. Pierwszy, widzowie, Eternal jest 13 tysięcy. Ajajajajaj. Nieźle, ale kurde, na ile, widzowie, ile było? Na ile, kurde, ile procent było na niego? 0,5%, 0,5%. A nawet mityka nie dropłem, nie? 0,5% na 20 jajek. Dobra, o, widzowie, Bartek się przyszedł. Dobra, otwórzmy sobie, dobra, 8 jajek, 8 jajek, na grubo, lecimy, 8 jajek. 8 jajek, uwaga, i czy coś będzie? No i pozdro, ty tak, uwaga.
Kurde, coś żałuję. Dobra, otwórzmy sobie jeszcze jedno tutaj. Zostało nam 20. Dobra, jeszcze jedno, żeby nam zostało równe 20 jajeczek. I uwaga, pierwszy nic i drugi też nic, też nic. Dobra. Tę miejscówkę, kurde, całego widzowie farta wyczerpaliśmy. Jeszcze zobaczę, czy tutaj mamy do odebrania, nie, ale kurde, te dwa jajuszka kuszą, kuszą. Dobra, więc co widzowie, lecimy w tej chwili na Kingdom.
Osoby, które szukają klanu, zapraszam w tej chwili, wyświetla się wymagania na ekranie.
Otwórzmy sobie wokół nas, więc co, otwórzmy sobie jeden jajko i drugie jajko. Dwa jajuszka sobie otwieramy, pyk, cyk, cyk. I co nam tutaj wydropi, co? O! Aj, myślałam, że coś, kurde, widzowie, dobrego, dobrego. Ale nie, otwórzmy, o właśnie, odbierzmy sobie od razu wordsy klanowe. Nic tutaj nie ma, ale, o, Royal Aura, dobra, otwórz sobie jeden. I tutaj na razie będzie tego, jedno tutaj otworzymy, więc niestety nic. Otwórzmy sobie przy siekierkach, tak? Czemu nie przy siekierkach? Też otworzę sobie jedno, pyk. Więc co, uwaga, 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 i czy coś będzie legendarny? No więc no spokojnie. Dobra. Otwórzmy sobie też pod Kingdom Chestem, bo ten chest jest dowalony. Pyk, zostało nam widzowie 15 jajek. Zobaczymy, co nam tutaj będzie. No i kurde, epic, nie? Epic, epic. Dobra, mam pomysł, widzowie. Lecimy w tej chwili na Heaven i lecimy na Secret World w Heavenie. Okej, widzowie, tutaj się odbywa rekrutacja, nie? Ja w międzyczasie sobie zakręcę speedem. Nie możemy, ale dobra. Otwórzmy sobie za to 3 jajka. Tak, czemu nie? 3 jajka. Może dropnie nam na 0-1, może kolejny Eternal, widzowie, dropę. Lipa, lipa, 3 epiki. Chyba widzowie całego farta wykorzystałem. Odbierzmy sobie chesta. Otwórzmy jedno jajko. I czy coś... O, no i tak fajnie lewituje, nie? Czysty ja nie mogę, ale chyba... Nie, ja już takie myślałam, że coś będzie, nie? Dobra, i ostatnie jajko, żeby zostało nam równe 10. Ostatnie 10 otworzymy na Trading Plazie. Więc uwaga, czy coś nam tu wydropi? Niestety nic nam nie dropi. Więc lecimy widzowie w tej chwili na Trading Plazę. Dobra widzowie, jesteśmy w tej chwili na Trading Plazie, gdzie otworzymy widzowie nasze resztę jajek, czyli 10. Oczywiście w tym odcinku macie widzowie konkurs, macie tu wygrana 50 trade tokenów. Jeżeli chcecie je wygrać, to oczywiście łapkę w górę, subiki i napiszcie w komentarzach słowo jajko. I oczywiście swój nick z Robloxa, a my lecimy widzowie otwierać ostatnie 10 jajek. Co nam widzowie zostało? No, coraz mniej, choć może coraz lepszy. Pyk, jedno jajko. Będziemy teraz widzowie po jednym otwierać, żeby szczęście nam przyszło, ale chyba nie, epic. Dobra, kolejny jeden. Jezu, wystraszył się, gdyby było, otworzyło się więcej, więc kolejne jedno, uwaga, i co nam tu? Legendary, okej, kolejny jeden. Czy coś w tej chwili będzie ciekawego, czy nie?
No ja idę płakać, nie? Kurde, no tego całego wykorzystałem sobie. Pyk, farta, kolejny jeden, widzowie, coraz mniej tych jajek, nie? 6 jajek, 6 jajek, nie? Te jajka w ogóle po 3 już chodzą, nie? Skandal, patrzę. Po 5. A ja po tyle kupowałam. Pyk. Kolejne jajko i patrzcie, to już coraz mniej, nie? Od 5 jajek otworzymy oczywiście 3 na koniec. Całe, żeby nie było. No dobra, dobra, 1. 1. O, ktoś się dołożył, widzowie. Kto to? Nie wiem, kto widzowie się dołożył. Ale dobra. Epic, epic i to chyba nie moje? Czy moje? Nie moje chyba, widzowie, tak jest, nie moje. I co? Zostało nam ostatnie jajka, więc szybko otwieramy je. I uwaga, czy będzie w tym coś dobrego, czy będzie w tym coś dobrego? Ło, i ktoś jeszcze się dorzuca 8 jajkami, nie? Szalony chłop, szalony. Bartecio, widzowie, Bartecio nam tutaj i jajka, nie? Dobra, dokupmy sobie, widzowie, jeszcze takie 3 jajka, więc szybko kupujemy. Dobra, widzowie, dokupiliśmy ostatnie 3 jajka, więc to będą nasze ostatnie 3 w tym odcinku, więc otwieramy 3 jajka. I uwaga, czy coś dobrego nam wydropi, czy coś dobrego nam wydropi? Chyba nie. Legenda. Cóż, tutaj jeszcze ktoś otwiera jajko, więc możemy zobaczyć, co podropi. I cóż, też nic, więc co, ja wam dziękuję, widzowie, za oglądanie tego odcinka, więc co, łapkę w górę, subik, przypominam o konkursie. I co, widzimy się już w kolejnym odcinku na moim kanale. Siemano!